Dzień dobry. Czyny mówią głośniej niż słowa. Cytat Paula Samuelsona, znanego ekonomisty. Prawo i Sprawiedliwość nie mówi o prawdy, że stan finansów publicznych jest dobry, jest zły. W 2015 roku Prawo i Sprawiedliwość odziedziczyło po poprzednikach ze wszystkich ekip, po przemianach w 1989 roku dług publiczny na poziomie 1 biliona złotych. Jeśli wstępne wyliczenia okażą się prawdą, to z końcem 2024 roku dług publiczny w Polsce wyniesie 2 biliony złotych. A więc Prawo i Sprawiedliwość zadłużyło nasz kraj w ciągu 8 lat swoich rządów na 1 bilion złotych, które my będziemy musieli spłacać. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.